Mój przodek należał do wielkiego rodu i sprawował bardzo ważne funkcje, a ja jestem zwykłym obszczymurkiem.
Nie wdaj się w żadną bójkę, zrób kilka pożytecznych rzeczy, a jestem pewien, że nasz szef pozwoli ci wejść do środka.
Niech pomyślę. Słyszałem, że w tej okolicy występują złoża srebra.
Posiada potężną, mroczną moc. Nikt nie zdoła jej pokonać.
To bardzo przydatna umiejętność dla prawdziwego myśliwego.
Nie mam pojęcia, co to za strzała.
Większość jest w każdej chwili gotowa poderżnąć ci gardło, jeśli zobaczą u ciebie trochę więcej złota.
Oczywiście tam też zachowuj się odpowiednio, bo jeśli coś przeskrobisz, będziesz miał między innymi ze mną do czynienia.
Pochodzę z odległej krainy, a tam ludzie tak niskiego pochodzenia jak ja zawsze się tak zwracają do możnych panów tylko w ten sposób.
Jednak zanim udało mi się opuścić obóz, do mojej chaty wpadł Greens z kilkoma strażnikami i wszystko zabrał.
Mam sporo różnych zleceń, więc zajmuję się tylko tymi najbardziej dochodowymi.
Nie ma tu miejsca dla takich idiotów jak ty.
Wiem, o co mu chodzi. Zmiana warty. A tak mi się dobrze spało.
Podążaj drogą w kierunku obozu bandytów. Jego chata znajduje się tuż za obozem paladynów po lewej stronie ścieżki.
Ciągle pracuję i nie mam kiedy zjeść. Załatw mi to, proszę.
Ale nie jesteś ani Ancilą, ani Wegą. A ktokolwiek przyjdzie tu prócz nich, ma zakaz zbliżania się do tego miejsca.
Co się stało? Czemu w kolonii byliśmy tak krótko? I czemu znowu wróciło nas tutaj?
W porządku, postawię sprawę jasno. Jeżeli załatwisz dla mnie ten łuk, zgodzę się, byś do nas przyłączył.
Przejąłem się troską o Greensa. Wszyscy w obozie bardzo go lubią i nie wiem, co by się stało, gdyby zginął.
Już wyzwałeś kogoś na pojedynek. Pokonaj najpierw tamtego.
Co cię sprowadza do naszego wspaniałego obozu? Oazy pokoju, bezpieczeństwa i miłości?
Jestem orkowym najemnikiem, ale nie parszywym sługusem jak ci szubrawcy w służbie orków na Myrtanie.
W czasie ostatniej wyprawy w Vengardzie zdobyliśmy kolekcję 5 wysadzanych szmaragdami złotych kielichów.
Ani kroku dalej. Nie twoja sprawa, gnojku.
Jeśli chcesz się nauczyć, jak zdejmować skóry ze zwierząt, idź do Bospera. To on mnie tego nauczył.